Heloł ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to dwudziesty pierwszy dzień otwierania kalendarza adwentowego. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. To szukamy dwudziestki jedynki. Jest ona tutaj. Pierwszy rząd wreszcie skończymy, bo tutaj wszystkie już otworzyliśmy okienka, jak widać. To otwieramy dwudziestkę jedynkę. Hop. I jest... O, Luke! Takie są elementy w worku. To ja już otwieram. Hop. Już Wam pokazuję. Hop, wysypuję. O, jest. To ja już go składam. Najpierw nóżki z ciałkiem. Teraz hełm mu robimy. O, nienawidzę tego przyczepiać, ale dzisiaj akurat mi tak łatwo. Teraz główka, hełm, hop i miecz. O, tak się prezentuje Luke. Ech, to jest ten zimowy taki. On był w takim mini zestawie był kiedyś. Znaczy no dalej jest, ale był w takim. Ma normalne nóżki, wszystko normalnie. Chyba buźki ma dwie strony, jest taka i dobra, jest taka uśmiechnięta. Ma on miecz świetlny i hełm taki. Z boku prezentuje się on tak. Nie ma z boku żadnych nadruków. Z tyłu tak. Ma tutaj na y, ciele nadruki, z drugiego boku też nie ma. Tutaj ma na nóżkach i na ciele. Y, części zapasowe to są, już Wam pokazuję takie. Jest część od jego kasku i miecz świetlny. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Papa ludziska.